Podcast artykuły naukowe czytane w całości nie do końca yy, jak? Profesjonalnie. No, co przed nami? Wracamy do Hetytów i zmierzamy w stronę wykończenia książki o Hetytach, która już pojawiała się na łamach tego podcastu powielokroć. No więc teraz by wypadało przeczytać księgę drugą, część drugą, która wcale aż tak wielka nie jest, bo ma kilkadziesiąt stron, więc kto wie, może to jest na dwa odcinki, zobaczymy. Nie chcę być jakoś nadmiernie tutaj, nie wiem, nie chcę nadmiernie tutaj obiecywać. No i tyle. No i czytamy zaraz Hetytów. Oczywiście, jak zwykle jesteśmy z Maciejem Popko, magią i wróżbiarstwem Hetytów. Państwowy Instytut Wydawniczy, a rok jak zawsze to osiemdziesiąty drugi, tysiąc dziewięćset, rzecz jasna. No dobrze. Um, co, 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 co ja chcę powiedzieć? Aha, no jak wiadomo, to podcast jest dostępny na wszystkich platformach, przynajmniej tych, jakie ja znam, a więc tam można słuchać, czy to Spotify, czy to YouTube, czy to jakieś tam różne podcatchery. No i co, co jeszcze? No, znajdziecie podcast, jak wpiszecie w odpowiednie media. Um, Możecie obserwować jakieś tam posty i tak dalej. I za miesiąc, a nawet mniej niż za miesiąc, będzie Halloween, więc czeka nas odcinek specjalny. Będzie strasznie. Nie będę mówić co, co w związku z tym więcej. No dobra. Część druga. Wróżbiarstwo. Uwagi wstępne. Poznanie Boliwoga lub przyczyny jego gniewu uważano w hetyckiej Azji Mniejszej za warunek umożliwiający właściwe postępowanie człowieka. W modlitwach przypominano czasem bóstwom o różnych sposobach przekazywania oczekiwanych wiadomości.
Na przykład we fragmencie modlitwy księcia Kantuzi... Kantuzili, datowanej na początek czternastego wieku przed naszą erą, czytamy: I teraz niechaj on, zagniewany Bóg, otworzy mi swe wnętrze i duszę z całego serca. Niech mi powie mój grzech, a ja go rozpoznam. Albo niechaj mój Bóg przemówi do mnie we śnie, albo niech prorokini mi to powie, albo wieszczek Boga Słońca niech mi to powie z wątroby. Badając przyczynę Bożego gniewu, którego skutkiem miała być zaraza w państwie hetyckim, błagał król Mursili drugi. Niechaj to albo we śnie zobaczy, albo niech to zostanie ustalone przez wyrocznie, albo niech to powie człowiek nawiedzony przez Boga, albo niech się to przyśni na świętych łożach kapłanom, bowiem wszystkich ich odpowiednio pouczyłem. Okażcie, o bogowie, waszą boską sprawiedliwość, niechaj to któryś z wymienionych kapłanów tam we śnie zobaczy. Bóg mógł więc objawić swą wolę lub przekazać wiadomość osobiście, na jawie lub we śnie, albo za pośrednictwem człowieka nawiedzonego, albo w sposób znacznie trudniejszy do zrozumienia, a mianowicie przez szczególne znaki. Wróżenie sprowadzało się w zasadzie do interpretacji owych znaków. Sztuka wróżenia opiera się na tych samych założeniach ogólnych co magia i z tej przyczyny jest przeważnie uznawana za jedną z gałęzi wiedzy magicznej. Zakres poznania przez wróżby jest teoretycznie nieograniczony. W starożytności wszakże to poznawanie ograniczało się do badania woli bogów w powiązaniu z losami człowieka i społeczeństwa. Badanie to polegało na objaśnianiu zjawisk czy obrazów uważanych dziś za naturalne, takich jak ukazanie się jakiegoś ptaka, zaćmienie księżyca lub słońca, błyskawica, marzenie senne, przypadkowe spotkanie i tak dalej. Uznawanych niegdyś za znaki dawane przez bogów oraz na wymuszaniu znaków przez wróżby różnego rodzaju, losowe, z ptaków, węży, wnętrze, wnętrzności zwierząt ofiarnych i tak dalej. Aby pojąć sens znaków, trzeba było posiadać szczególną wiedzę. Już bardzo wcześnie narodziły się rozmaite specjalności wróżebne, zawody oparte na stosowaniu pewnych sposobów wróżenia i objaśnianiu boskich znaków. W poprzedniej części książki wspomniano, że wróżbami i obrzędami magicznymi zajmowali się ogólnie biorąc przedstawiciele tych samych specjalności, zazwyczaj członkowie personelu świątynnego, starucha, augur i wieszczek. Należeli oni do elity intelektualnej swych czasów, bowiem sztuka wróżenia, podobnie jak znajomość obrzędów magicznych, była najważniejszą, najbardziej istotną dla funkcjonowania jednostki i społeczeństwa dziedziną wiedzy.
Działali zresztą także w innych kierunkach. Od dawna wiadomo, że to właśnie starożytni wróżbici i wieszczkowie byli prekursorami poezji, z początku wyłącznie religijnej. Dzięki ich fantazji powstały pierwsze hymny i modlitwy do rozmaitych bóstw. W Italii wieszczkowie układali karmina, czyli pieśni, pierwsze łacińskie utwory literackie. Częstokroć wyniki wróżenia i przepowiednie były przedstawiane w postaci poetyckiej z zachowaniem zasad metryki. Podkreślano już, że w magii duże znaczenie miała znajomość mitów, umiejętność przetwarzania znanych wątków mitologicznych. Z tej samej tradycji po oderwaniu się od praktyki magicznej zrodziła się sztuka przepowiadania, opowiadania mitów i legend, tak doskonale opanowana przez epików greckich. Teksty wróżebne stanowią znaczną część zachowanego piśmiennictwa hetyckiego. W odnalezionym w rezydencji królewskiej katalogu, o którym już pisaliśmy, dokumenty tego gatunku wymienia się zarówno pojedynczo, wśród tekstów magicznych lub jeszcze innych, jak i w większej liczbie. Ten drugi sposób rejestracji może wskazywać na to, że pewne teksty wróżebne przechowywano wspólnie na oddzielnej półce, traktując je jako rodzaj serii. A oto fragment katalogu z typowymi notatkami o tekstach wróżebnych. Jedna tabliczka – znaki z zachowania się węża. Jedna tabliczka – znaki z gwiazd. Jedna tabliczka dotyczy znaków, skończona. Jedna tabliczka dotyczy ruchów bogini Ninga. Jedna tabliczka, jeżeli księżyc w którymś miesiącu i tutaj uszkodzenie. Pięć tabliczek dotyczą znaków objaśnionych przez Kuatalle. Skończone. Jedna tabliczka, kiedy zaklinacz, uszkodzenie w tekście. Jedna tabliczka, skończona, przywoływania człowieka po imieniu, znaków z zachowania się bydła. Jedna tabliczka oznacza, jak się oznacza słońce dookoła. Jedna tabliczka, uszkodzony tekst. Jedna tabliczka dotyczy znaków ze światła księżycowego i słonecznego. Jedna tabliczka, w czwartym dniu pierwszego miesiąca umiera księżyc. Zwrot umiera księżyc występujący w ostatniej notatce oznaczał zjawisko zaćmienia księżyca. Bogini Ninga, wspomniana nieco wcześniej, to imię którejś z gwiazd. Teksty wróżebne z Hatusa dzieli się na dwie grupy. Pierwszą z nich tworzą dzieła teoretyczne, przepowiednie z zaćmień i innych pozornych deformacji księżyca i słońca, z położenia gwiazd, z komet i meteorytów, meteorów, z przypadkowych spotkań ze zjawisk fizjologicznych na podstawie płodu o niezwykłym wyglądzie, dalej wróżby z oliwy, wykazy dni szczęśliwych i nieszczęśliwych, gliniane modele wątroby, interpretacja wróżebnych części wątroby i wnętrzności, wróżby z zachowania się ptaków i innych przedstawicieli fauny. Jest to i literatura naukowa, oczywiście w starożytnym znaczeniu tego słowa.
Ogromną większość stanowią przekłady z języka akadyjskiego lub teksty akadyjskie. Jest to zrozumiałe, jeżeli przypomnieć wielokrotnie powtarzane w tej książce stwierdzenie, że ze wszystkich krajów starożytnego Wschodu najwyższy stopień rozwoju osiągnęła Babilonia. Jej kultura oddziaływała na sąsiednie regiony, a babilońskie doświadczenia w sztuce wróżbiarskiej były wzorem nie tylko dla wieszczków i wróżbitów małoazjatyckich. Druga grupa tekstów wróżebnych ma bardziej praktyczny charakter. Tworzą ją opisy aktów wróżenia, ustalania prawdy poprzez wyrocznie. W grupie tej znajdują się niemal wyłącznie teksty związane z planami króla i jego rodziny, z życiem dworskim i świątecznym. I świątynnym, nie świątecznym. Są to notatki z badania wyroczni na podstawie wróżb losowych i interpretacji wnętrzności zwierząt ofiarnych, zachowania się ptaków, ruchów węży w basenie z wodą i inne. Przypatrując się fotografiom owych tekstów, można zauważyć, że zazwyczaj są one zapisane pośpiesznie, ze skrótami graficznymi. Także ich język jest oszczędny, uproszczony. Zapisu dokonywano w trakcie wróżenia i często rezygnowano z przepisywania tekstu na czysto. Być może z tej przyczyny dokumenty tej grupy, skądinąd bardzo cenne, zostały pominięte w omówionym już katalogu sporządzonym przez skrybów Hatusza. Wadą takiego pośpiesznego zapisu jest niewielka czytelność tekstu oraz trudności, na jakie natrafia filolog podczas jego interpretacji. Stwierdzenie to zilustrujemy w następnych rozdziałach przykładami opisów aktów wróżenia. Widzenia i sny. Starożytni wierzyli, że Bóg mógł się objawić w widzialnej postaci, aby przekazać jakąś wiadomość i jednocześnie uwierzytelnić ją swą naocznie stwierdzalną obecnością. Wzmianki o teofanii, bowiem ukazanie się Boga wśród ludzi określa się takim terminem, występują w literaturze wschodu starożytnego dość rzadko. W piśmiennictwie hetyckiej Azji Mniejszej mówi się czasami o spotykaniu się bogów i ludzi, ale wyłącznie w sytuacji mitologicznej. Jeden z takich mitów recytowano w związku ze świętem kultowym Purulli. W pierwszej wersji tego mitu bogini Inara, córka boga burzy, wykorzystuje człowieka o imieniu Hupasia dla osiągnięcia swych celów. W drugiej wersji bóg burzy płodzi syna ze zwykłą śmiertelniczką, aby przy jego pomocy pokonać podstępnie swego przeciwnika węża. W baśni o Appu Bóg Słońce ukazuje się bohaterowi w postaci młodzieńca.
Znacznie łatwiej było ujrzeć bóstwo we śnie. Zachowało się wiele wzmianek o takich spotkaniach. Bóg ukazywał się, objawiał swą wolę, udzielał rad, domagał się darów i ofiar. W piśmiennictwie hetyckim opisy marzeń sennych zachowały się albo jako odrębne jednostki, albo też jako elementy narracji historycznej czy biograficznej. Omówimy najpierw pierwszą z tych możliwości. Tekst tabliczki dotyczącej snów jest zbiorem opisów różnych widzeń sennych, związanych ze sobą tematycznie. Opis sporządzało się w sposób schematyczny. Każdy wstęp zaczynał się zwrotem sen królowej albo sen jego wysokości. W opisie uwypuklano ten niezwykły fakt, że bóstwo przemawia oraz podawano treść wypowiedzi, pomijano natomiast milczeniem skądinąd ciekawe wiadomości dodatkowe, chociażby dotyczące wyglądu bóstwa. Opis zawierał czasem jakieś wyjaśnienie, zawsze zaś wiadomość o podjętej decyzji, do której zmuszało króla czy królową widzenie senne. Decyzja ta z reguły dotyczyła darów dla świątyni danego bóstwa. Dość często występowały w tego rodzaju snach osoby trzecie, znane śniącemu lub nie, które także domagały się darów dla bóstwa, a więc były jego wysłannikami. Czasem w opisie pojawiała się wzmianka, że osoba, której się przyśnił Bóg, już w widzeniu sennym obiecała złożyć dary lub ofiary, nieraz zresztą w zamian za pomoc bóstwa. Po analizie treści opisów nasuwa się wniosek, że w istocie celem opisu było odnotowanie nie marzenia sennego, lecz wielkości i rodzaju daru zadeklarowanego dla świątyni. Oto kilka przykładów takich opisów. Interpretatorką snów króla była w tym przypadku kapłanka Hepapia. Sen jego wysokości. Ktoś rzekł do mnie we śnie: daj dwie owce pstrej maści bogini Szauszce polnej, jedną owcę w ofierze Ambassi, drugą w ofierze Kelli. Tak mówi Hepapia. Dadzą dwie owce dla bogini, dawno jest to postanowione. Sen jego wysokości. Co się tyczy lwa z kości słoniowej, którego widziałeś w świątyni Boga, to każ wykonać takiego samego dla mnie. Tak mówi Hepapia. Wykona się lwa z kości słoniowej i da go wielkiemu bóstwu. Snu króla ciąg dalszy. Co do boga Jarri, który we śnie stał na lwie, ale miał taką postać jak bóg burzy, i co do tego, że mówiono we śnie do jego wysokości. To jest Bóg Jarri, ojca waszej wysokości. Hepapia tak mówi. Uczynią taki sam posąg, jak widziane we śnie, i dadzą go wielkiemu bóstwu.
Zachowały się liczne opisy widzeń sennych Puduhepy, małżonki króla Hattusili trzeciego, pierwsza połowa trzynastego wieku przed naszą erą. Ta pobożna niewiasta wyróżniała się troskliwością o zdrowie męża. Wiadomo, że na tę intencję obdarowywała świątynię cennymi wotami. Część darów Puduhepy miała związek z jej snami. Sen królowej. Ktoś powtarzał mi we śnie: złóż następujące ślubowanie dla bogini Ningal. Jeżeli ta choroba, pieczenie stóp jego wysokości minie, każę sporządzić dla Ningal dziesięć flakonów ze złota wykładanych lapis lazuli. Kiedy Bóg Kurwasu rzekł do królowej we śnie: co się tyczy sprawy, która jest w twym sercu w związku z jego wysokością, obiecuję, że będzie żyć, daję mu sto lat życia. Królowa złożyła we śnie następujące ślubowanie. Jeżeli tak uczynisz dla mnie i mój małżonek będzie żyć, postawię bóstwu trzy beczki, jedną oliwy, jedną miodu i jedną owoców. Sen królowej. Królowa złożyła we śnie ślubowanie bogini Hebat, miasta Uda, jak następuje. Jeżeli ty, o bogini, pani moja, sprawisz, że jego wysokość wyzdrowieje i nie oddasz go złu, każę wykonać posąg ze złota dla Hebat i kwiat ze złota, nazwie się go kwiatem Hebat. Każę też wykonać napierśnik ze złota na twe piersi, nazwie się go napierśnikiem bogini. Oprócz tych sformalizowanych opisów widzeń sennych, które de facto służyły jako rejestr, da- rejestr darowin królewskich dla świątyń, zachowywały się wzmianki o snach, zresztą o podobnej treści, w tekstach wyroczni, w których opisuje się badanie przyczyny boskiego gniewu. Z tekstów tych wynika, jak sądzono, Bóg mógł się rozgniewać, ponieważ przekazane komuś we śnie żądanie nie zostało spełnione. Inne znaczenie mają wypowiedzi o snach w tekstach historycznych. Według założeń, jakie obowiązywały w teokratycznym społeczeństwie, bogowie mieli wspierać króla, także przed widzenie, przez widzenia senne. Poczynając od czasów wspomnianego już Hattusili trzeciego, można dostrzec liczne przykłady wykorzystywania snów dla celów politycznych. Zwyczaj opisywania snów bohaterów historycznych spotyka się w większości krajów wschodu starożytnego. W Asyrii przykładem tego rodzaju piśmiennictwa są opisy snów Asurbanipala, twórcy słynnej biblioteki w Niniwie. Ten sam władca opowiada w pewnym dokumencie o śnie Gygesa, króla małoazjatyckiej Lidii. Także autorzy greccy, poczynając od Homera, często powoływali się na widzenia senne. Najlepszą ilustracją znaczenia snów w historiografii greckiej są dzieje Herodota.
Wracając do hetyckiej Azji Mniejszej, warto zwrócić uwagę na opisy snów Hattusili trzeciego, umiejętnie wykorzystane w jego sławnej autobiografii, która uzasadnia uzurpację tronu okolicznościami politycznymi i wolą bogini Szauszki z miasta Samucha. Oto kilka fragmentów wspomnianej autobiografii. A kiedy jeszcze byłem dzieckiem i służyłem jako giermek, moja pani bogini Szauszka posłała mojego brata Mutawalli, późniejszego króla, do mego ojca Mursili drugiego we śnie ze słowami: Przed Hattusili niewiele lat życia, nie jest mu sądzone, aby żył. Oddaj mi go, niechaj zostanie moim kapłanem, wówczas będzie żył. Mój ojciec wziął mnie, dziecko, i oddał bóstwu na służbę. Odtąd składałem bóstwu ofiary jako kapłan. Mój brat Mutawalli, wówczas król, pozwał mnie na rozprawę sądową. Ale moja pani, bogini Szauszka, ukazała mi się we śnie i rzekła do mnie we śnie w ten sposób: Czy mogę cię zostawić wrogiemu bóstwu? Nie bój się. I oczyściłem się z zarzutów z pomocą bogini. Ponieważ moja pani, bogini Szauszka, była mi przyrzekła królestwo, w tym czasie Szauszka, moja pani, ukazała się we śnie mojej małżonce, mówiąc: Będę towarzyszyć twemu mężowi i całe Hatusza stanie po stronie twego męża. Kiedy go wychowywałam jako kapłana, nigdy go nie pozostawiłam złemu sądowi ani wrogiemu bóstwu. Teraz chcę go wywyższyć i uczynić kapłanem bogini słońca Zarinny. A ty także uczyń mnie, Szauszkę, swoją, swą opiekunką. I moja pani, bogini Szauszka, wspierała mnie. Co mi obiecała, to się dokonywało. We śnie, we fragmencie innego tekstu historycznego Hattusili opisuje, jak doszło do małżeństwa z Puduhepą. Puduhepa zaś była służką Szauszki w mieście Lałazantia i córką Pentipszarri, kapłana Szauszki. I nie poślubiłem jej z własnego zamiaru, lecz na rozkaz bogini. To bogini przekazała mi ją we śnie. Można zauważyć, że wyżej omówione sny królów i królowych hetyckich dotyczą przekazywania wiadomości przez Boga lub jego wysłanników w sposób bezpośredni, a więc nie należą do kategorii snów wróżebnych. Podobnej treści marzenia senne charakteryzują epos grecki. Zarówno w hetyckiej Azji Mniejszej, jak w starożytnej Grecji rzadkością są sny symboliczne, tak istotne w kulturach starożytnych ludów semickich. Symbole, które się pojawiały w tych widzeniach, były traktowane jako znaki od bogów i dlatego stanowiły podstawę interpretacji snów.
Prawdopodobnie właśnie w Mezopotamii narodził się pierwszy sennik, czyli dzieło objaśniające sny symboliczne. Pewna dobrze znana badaczom kompozycja tego rodzaju powstała w Asyrii na początku pierwszego tysiąclecia przed naszą erą. W archiwach Hatusa zachowały się dwa niewielkie fragmenty tabliczki, na której zapisano przepowiednie na podstawie snów. Oto przykład większego ze wspomnianych fragmentów. Jeżeli człowiek we śnie wołu zobaczy, to oznacza. Jeżeli człowiek we śnie konia zobaczy. Jeżeli człowiek we śnie ciele zobaczy. Konia zaś zawracać oznacza uszkodzenia w tekście. Jeżeli osła zobaczy i tam dalej uszkodzenia w tekście. Przypuszcza się, że ów jedyny sennik hetycki stanowił przekład z akadyjskiego, chociaż nie jest to pewne. Istnieją też inne podstawy, aby sądzić, że Hetyci znali sztukę wróżenia ze snów. Oto fragmentarycznie zachowany opis snu królowej, który, którą prawdopodobnie była wspomniana już Puduhepa, małżonka Hatusili trzeciego. Sen królowej w mieście Ankuła. Przyszedł we śnie ktoś jakby książę i powiada do mnie. Chodź, ukażę ci, co się zmieniło w twym domu. Zaprowadził mnie na jakieś miejsce. Są tam tylko głębokie spichrze, doły wykopane w ziemi. Ale rzeczone spichrze są od dawna opróżnione. Stoją w nich jakby jakieś skrzynie, a w skrzyniach jest stary ser żołnierski, stare figi i stare zepsute rodzynki. I ów książę powiada, co to jest w spichrzu? Oto jest on od dawna opróżniony i oczyszczony. Przeszukano go i oczyszczono. Ponadto zaprowadził mnie do pomieszczenia zwanego Halentua, gdzie wlewa się obiady dla bóstw i gdzie ustawia się boski stół z pożywieniem dla bogów. I tam były spichrze. W jednym spichrzu jest jakby naczynie Aganni, napełnione zapasem wełny. W drugim spichrzu są kamienie Kirinni i inne kamienie szlachetne. W trzecim zaś spichrzu jest duża owca, której runo jaśnieje. Następne wiersze są silnie uszkodzone i niezrozumiałe. Niebawem tekst urywa się. Powyższy sen różni się od poprzednio opisanych. Można sądzić, że należał do snów symbolicznych, wróżebnych. Zaginiony fragment tekstu zawierał prawdopodobnie nie tylko dalszy ciąg opisu, lecz i, lecz i interpretację snu. Jeżeli nasze domysły są słuszne, to należałoby przyjąć, że w czasach Puduhepy, czyli w trzynastym wieku przed naszą erą, znane były w Azji Mniejszej praktyki onejromantyczne.
Do kontaktu człowieka z bóstwem podczas snu można było doprowadzić w sposób cokolwiek sztuczny, oddziaływając na jego wyobraźnię zabiegami magicznymi i modlitwami wypowiadanymi w jego obecności. Ten sposób poznawania wyroków bożych zwie się inkubacją. Zetknęliśmy się z nim w rytuale magicznym przeciw impotencji, omówionym w pierwszej części książki. Niewykluczone, że dla wprowadzenia usypianego w odpowiedni stan czy nastrój podawano mu środki farmakologiczne. Ponadto na zamówienie jakiejś osoby, na przykład samego króla, poddawali się inkubacji kapłani, którzy wpi- których wpierw dokładnie wprowadzano w meritum badanej sprawy, nie wiadomo wszakże, czy swe marzenia senne objaśniali sami, czy też czynili to inni na podstawie ich relacji. W pierwszym tekście wspomina się o tym, że inkubacji poddała się Hierodula. Inkubację stosowano w Azji Mniejszej także w późniejszych czasach. W Asklepejonie koło Pergamonu mieścił się w okresie hellenistycznym i rzymskim jeden z najsławniejszych szpitali starożytności. W okresie obserwacji poddawano chorego inkubacji, po czym wykorzystywano jego opowieść w snach przy ustalaniu przyczyn schorzenia. Na treść snów zsyłanych przez bogów, może właśnie snów wróżebnych, o których wspomniano wyżej, próbowano wpływać z pomocą darów i ofiar przeznaczonych dla bóstw. Wymownym wyrazem takiego oddziaływania jest symbolicznie ujęty sen ze złota lub srebra, który składano w świątyni jako wotum. Za, poś- za pośrednika w kontaktach z bogami uchodził człowiek nawiedzony przez Boga. To opisowe określenie ma wartość umowną, nie wiadomo bowiem, czy była to osoba głosząca przepowiednie w stanie chwilowego natchnienia, może wywołanego środkami odurzającymi, jak to bywało w starożytnej Grecji, czy też człowiek z zaburzeniami psychicznymi, który w opinii starożytnych znajdował się bliżej Boga, był jego narzędziem. Zresztą obie możliwości nie wykluczają się nawzajem. Nie wiemy, w jaki sposób ów człowiek przekazywał boskie żądania. Można się domyślać, że nawiedzony przypominał niektórych proroków Izraela, znanych ze Starego Testamentu. Również w czasach bizantyjskich działali w Azji Mniejszej liczni nawiedzeni. Przebywali oni najczęściej w pobliżu kościołów i doznawali czegoś w rodzaju czci w, wśród społeczeństwa. Takimi malowniczymi postaciami są współcześni malangowie w Iranie i Afganistanie, krążący zwykle wokół znaczniejszych meczetów i grobowców. Otoczenie traktuje ich z szacunkiem połączonym z obawą. I to jest koniec rozdziału o nazwie... Jaką ma nazwę ten rozdział? Widzenia i sny, a następne będą Omina. Ale tym razem rozdzielę ten odcinek na dwa.